Temu na Instagramie i na TikToku zapowiadałam Wam, że będę taki film nagrywać i prosiłam Was o zadawanie pytań albo jakieś tematyki, które po prostu Was interesuje. No i zebrałam sobie to wszystko w jednym miejscu, więc przy okazji malowania się dzisiejszego odpowiem na te najbardziej popularne pytania. Zacznę sobie od wyczesania brwi i użyję sobie do tego tego żelu z Anastazji. I najwięcej pytań z tego, co widziałam, pojawiło się w ogóle o moją sytuację mieszkaniową, czyli czy mieszkanie, w którym mieszkam, jest moje, czy jest kupione, czy jest wynajmowane. Także to mieszkanie niestety nie jest moje, wynajmuję je. Sporo pytań się też pojawiło, czy mieszkam w Krakowie, gdzie chciałabym mieszkać. I ja ogólnie całe życie mieszkałam w Krakowie. Urodziłam się w Krakowie i wychowałam się w Krakowie, więc to jest zdecydowanie takie moje miasto i miejsce, w którym się czuję najlepiej. Myślałam kiedyś o tym, że chciałabym mieszkać za granicą, nawet bardzo o tym myślałam. E, chciałam zawsze się wyprowadzić na studia do Stanów i tam już zostać. Natomiast jakoś to marzenie nigdy nie wypaliło, dlatego że jak już składałam tutaj papiery na studia, no to powiedziałam sobie tak, jak się nie dostanę na ten kierunek, który sobie wybrałam i na ten, na którym mi najbardziej zależy, a złożyłam naprawdę na niewiele <laughs> kierunków papiery, dlatego że wiedziałam konkretnie po prostu, czego chcę, no to mój plan był taki, że jeżeli to się nie uda, no to pojadę jako au pair do Stanów, no i spróbuję tam e, dostać się na studia później i ewentualnie zostać i pracować. Natomiast na studia w Krakowie się dostałam, no i problem się trochę <laughs> rozwiązał sam i finalnie w Krakowie zostałam. Później jak byłam na studiach, z racji tego, że ja studiowałam filologię włoską, to bardzo chciałam wyjechać do Włoch. Nigdy nie myślałam o tym, żeby tam mieszkać tak na stałe, natomiast chciałam wyjechać tak na jakiś czas. Mój plan w ogóle był taki, żeby pojechać na Erasmusa i zostać tam później, bo chciałam jechać na drugi semestr, więc wtedy pojechałabym jakoś w lutym, została tam do czerwca, wróciła tylko tutaj ewentualnie na egzaminy w Polsce. I plan był taki, żeby później tam pojechać i zostać jeszcze na całe wakacje, więc żeby być tam jakieś tak dziewięć miesięcy. No i ja chciałam jechać na Erasmusa ze względów głównie językowych, dlatego że jak studujecie języki, to jednak taki wyjazd bardzo otwiera po pierwsze horyzonty, po drugie ja chciałam się pozbyć całkowicie bariery językowej, bo na studiach miałam taki strach mimo wszystko, że chciałam, żeby jak już mówię po włosku, żeby to wszystko było takie idealne i perfekcyjne, żeby nie popełniać błędów, więc potrzebowałam się troszkę otworzyć i, i to był mój plan, więc cieszyłam się bardzo, że językowo się tak rozwinę. I, i w ogóle historia z moim Erasmusem to jest chyba część mojego lore, <laughs> bo no, jak bardzo może się to nie udać, to tak właśnie się wydarzyło mi. W ogóle użyłam sobie tego Skin Tintu z Maybelline, to jest jeden ostatnio z moich ulubionych produktów, tak na co dzień bardzo go lubię. Jest też w super cenie, także jak szukacie czegoś delikatnego, co tak fajnie wyrównuje kolory, to bardzo Wam polecam.
No i co tam dalej się wydarzyło z tym moim Erasmusem? Oczywiście wybrałam sobie już miejsce, załatwiłam papiery, dostałam pozwolenie na wyjazd. Wszystko się udało. Miałam jechać do Perugii z moją koleżanką ze studiów. No i tak też zrobiłyśmy. E, złożyłyśmy właśnie wszystkie, całą dokumentację. Ja już się bardzo cieszyłam, dlatego że to też była moja pierwsza wyprowadzka z domu. Bo z racji tego, że ja się urodziłam w Krakowie i mieszkałam całe życie w Krakowie i moje studia też były w Krakowie, no to nie, nie miałam potrzeby się wyprowadzać, więc mieszkałam z moimi rodzicami. E, więc bardzo się cieszyłam, że będę miała taką możliwość, żeby troszkę pomieszkać, no może nie całkowicie sama, ale jednak w innym otoczeniu i z takiego po prostu niezależnego już mieszkania. Było to coś, co bardzo mnie ekscytowało. Ja sobie przed wyjazdem kupiłam w ogóle jakieś ozdoby tam do pokoju. Miałam zdjęcia takie z polaroidów do poprzywieszania, które chciałam sobie powiesić na ścianę. Pościel sobie wzięłam. Ja naprawdę nawet wzięłam wieszaki z domu. Bardzo dobrze przygotowałam się na ten wyjazd. Mogę się poklepać po plecach, bo e, spakowałam się do dużej walizki, takiej jednej wielkiej, jednej kabinówki i miałam torebkę, a spakowałam tam naprawdę dużo rzeczy, <laughs> więc e, byłam bardzo przygotowana. No i faktycznie tak było, że w tym lutym pojechałyśmy do Perugii. No i przyjechałyśmy na miejsce, odebrałyśmy mieszkanie, które w ogóle okazało się bardzo, bardzo fajne. Było w dosyć dobrej lokalizacji, też miałyśmy takie ładne pokoje, no wszystko było super. Rozpakowałyśmy się, pojechałyśmy na zakupy, kupiłyśmy całą chemię do mieszkania, jakieś ozdoby, kubki, wszystko, czego nam brakowało, to, to pojechałyśmy i kupiłyśmy. Zrobiłyśmy też takie większe zakupy spożywcze. No i y, będąc na tych zakupach, tak oglądamy telewizję, która była tam w galerii i patrzymy. I zaczęło się mówić coraz więcej. Nie wiem, czy można mówić na, na YouTubie to słowo, także ym, o tej wielkiej chorobie, która <laughs> grasowała w Europie w tamtym czasie. Na pewno wszyscy wiecie, o co chodzi. Zaczęło się pojawiać troszkę więcej informacji na ten temat. Natomiast ja stwierdziłam, że to będzie tylko chwila, że to jest na razie na północy Włoch, to w życiu nie dojdzie i jakby nie mamy się czym martwić, wszystko będzie okej. Kilka dni później dostałyśmy informację od nas z uczelni, takiego maila, że jeżeli ktoś jeszcze nie wyjechał, to ma absolutny zakaz wyjazdu i wszystko się tak naprawdę zatrzymało. My wtedy, będąc tam, musieliśmy podjąć trudną dla nas decyzję, bo byłyśmy tam około tydzień i trzeba było się zastanowić, co dalej, co chcemy zrobić, bo miałyśmy taką możliwość, żeby zostać, bo już wyjechałyśmy, ale to wiązało się z tym, że była taka możliwość, że zostaniemy po prostu w tym mieszkaniu zamknięte na dłuższy czas, nie, nie będzie można nigdzie wychodzić, nie wiadomo co z zajęciami, albo miałyśmy opcję szybkiego powrotu. No i stwierdziłyśmy po analizie wszystkich możliwości, że wracamy. Powiem Wam, że to jest w ogóle dla mnie jakieś takie bardzo dziwne wspomnienie, dlatego że pamiętam szukanie tych lotów, że wszystko było w takim amoku, że my naprawdę się pakowałyśmy i my po prostu stamtąd uciekałyśmy.
Z racji tego, że Perugia jest miastem pośrodku Włoch, centralnie pośrodku w Umbrii, no to tam, żeby jakoś się wydostać, no nie mogłyśmy za bardzo jechać na północ, tak jak wcześniej przyjechałyśmy do Bolonii, no i tak było nam najłatwiej, bo tam już ta sytuacja była bardzo poważna, więc stwierdziliśmy, że próbujemy na południe i jechałyśmy do Rzymu. Tam się okazało, że była nasza kumpela ze studiów, ona też akurat wyjechała na Erasmusa, więc się fajnie dogadałyśmy, że ona nas przenocuje po prostu jedną noc u siebie w pokoju, bo na następny dzień już miałyśmy samolot, więc wracałyśmy autobusem właśnie z tej Perugii do Rzymu. Jak przyjechałyśmy do Rzymu na dworzec autobusowy, tam po prostu naprawdę działy się rzeczy dziwne. Ludzie biegali, każdy w inną stronę, każdy próbował gdzieś dojechać do swojej rodziny, żeby nie zostać zamkniętym po prostu w wynajętym mieszkaniu. I no, było to wszystko takie bardzo przerażające. No i finalnie ta koleżanka nas przenocowała, za co jej bardzo dziękuję, bo, bo trochę nam uratowała skórę, dlatego też, że my finansowo już sporo wydałyśmy na ten wyjazd. Jeszcze nam się nie odblokowało całkowicie stypendium. Ja byłam na tym etapie, że ja przed wyjazdem zrezygnowałam z trzech prac, które miałam wcześniej, więc wszystko zostawiłam. I, i tak no finansowo w ogóle loty powrotne nas kosztowały wtedy chyba jakoś ponad tysiąc złotych, co na parę lat temu na bilet z Rzymu do Krakowa to w ogóle były jakieś horrendalne pieniądze. No ale finalnie wróciłyśmy. Miałyśmy przymus zostania w domu przez dwa tygodnie, z tego co pamiętam, a potem wszystko zaczęło się w Polsce i przenieśli nam zajęcia już online. Więc mój Erasmus nie wypalił w ogóle. To była moja pierwsza, nie, <laughs> pierwsza przeprowadzka nie wypał. No i, i przykro mi było bardzo, najbardziej właśnie z tych względów językowych. I też już byłam na takim etapie, że to był ostatni dobry moment, żeby na tego Erasmusa jechać. Dlatego, że, że później już chciałam się rozwijać bardziej zawodowo, już wiedziałam, że nie będzie na tyle czasu. To był po prostu taki idealny moment. No i niestety się nie udało, ale widocznie tak miało być i trudno, po prostu trafiłam na zły czas. Natomiast uważam, że jeśli ktoś ma możliwość, to jak najbardziej warto skorzystać, bo na pewno jest to super doświadczenie. A propos, pojawiło się też pytanie o polecajki korektorów. Ja aktualnie używam sobie tego Makeup Eraser z Maybelline i korektora z Hourglass. Ten najczęściej stosuję pod oczy, ten tak na niedoskonałości, żeby troszkę rozświetlić buzię. Natomiast zamówiłam sobie ostatnio jeden z moich ulubionych korektorów, który Wam bardzo, bardzo polecam i jest to korektor z Charlotte, więc czekam, aż mi przyjdzie i na pewno Wam nagram jakiś test, mimo że ten korektor już miałam, więc go dobrze znam, ale żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda, bo był super i sprawdzał mi się naprawdę świetnie. Zerkniemy sobie, jakie tam mamy jeszcze pytania.
Na razie, na razie wybiorę takie dłuższe pytania i takie krótkie sobie zostawimy na koniec, bo to będzie takie, bo to będzie szybka runda i szybkie odpowiedzi. Pytanie kolejne to gdzie chciałabym mieszkać i chyba nie wyobrażam sobie już mieszkać gdzie indziej niż w Krakowie. I wydaje mi się, że tutaj po prostu jest mój dom i tu jest takie moje miejsce już na zawsze. Zresztą też planuję budowę domu tutaj pod Krakowem, więc z tym miejscem wiążę swoją przyszłość. Marzy mi się trochę, jak będę już taką starszą panią, na przykład na emeryturce, żeby mieszkać częściowo w Polsce, a częściowo gdzieś za granicą, na przykład w Hiszpanii albo gdzieś, gdzie jest ciepło, tak żebym mogła po prostu na te zimowe, brzydkie miesiące sobie wyjeżdżać. Więc to jest mój cel życiowy, żeby móc spędzać kilka miesięcy poza granicami Polski i tam sobie tak fajnie żyć, jak już będę starsza. Natomiast docelowo, no jednak Kraków, okolice Krakowa to jest miejsce, z którym wiążę swoją przyszłość. Myślałam e, jakiś czas o wyprowadzce do Warszawy, dlatego że nie ma co ukrywać, dla tworzenia kontentu, dla wszystkich eventów, no łatwiej jest mieszkać w Warszawie. Moje życie już jest takie mocno ustabilizowane tutaj w Krakowie, także na razie się stąd nigdzie nie wybieram. Marzenia podróżnicze. Moje marzenia podróżnicze. Hmm. Wiele z nich już się spełniło. Na pewno na studiach miałam dużo marzeń związanych z Włochami i faktycznie zwiedziłam bardzo dużą część tego kraju. Takie główne miasta i te miejsca, które chciałam odhaczyć, już zdążyłam odhaczyć, więc to mnie bardzo cieszy. Moim ogromnym marzeniem podróżniczym było Bali i to udało mi się zrobić w tym roku, za co jestem tak wdzięczna i tak się cieszę, że to się udało zrobić, dlatego że to też taki wyjazd chyba jeden z najdroższych w moim życiu, na pewno, ale wszystko to było tego warte. Naprawdę warte to było tego, bo było tam tak cudownie. Ja byłam jakieś dwa tygodnie i było przepięknie. To był wyjazd, który po prostu zmienił też mój mental, który mi dał taki spokój ducha ym, i który sprawił, że się zakochałam całkowicie w Bali, dlatego że tam po prostu czułam pierwszy raz w życiu taką wolność i taki zupełny chill, że wsiadaliśmy sobie na skuter, jechaliśmy do miasta, na jakieś tosty z awokado, na kawki, później na plażę. Po prostu było tak tam cudownie. I marzy mi się, żeby na pewno na Bali wrócić i zobaczyć też większą część, bo zobaczyliśmy tylko tak naprawdę takie dwa główne miejsca. A z innych marzeń podróżniczych zawsze wysoko były u mnie Stany, nigdy mi się nie udało jeszcze tam pojechać, natomiast chciałabym zobaczyć i East Coast, i West Coast. Mam obawy, czy, czy by było bezpiecznie i tak dalej, więc jeżeli ktoś był w ostatnim czasie, to dajcie znać, jakie są wasze odczucia, bo wiem, że jest taki miks. Niektórzy są zadowoleni bardzo i mówią, że było super, inni, że niekoniecznie, ale na pewno no, jest to gdzieś na takiej mojej liście, na przykład taki Nowy Jork jesienią. Ja wiem, że dużo ludzi mówi, że Nowy Jork jest przehypowany i okej, ale wydaje mi się, że raz w życiu ja po prostu muszę to zrobić, muszę odhaczyć to miejsce.
Chciałabym wtedy też pojechać na Uniwersytet Yale i zobaczyć, jak to wygląda, więc to, to jest na pewno na mojej liście marzeń. Madera też mi się marzy, dlatego że jest przepiękna, przynajmniej tak słyszałam. Hawaje to z takich dłuższych już i dalszych kierunków. Hmm, chciałabym zobaczyć Japonię też, bo w Europie udało mi się zwiedzić bardzo dużo miejsc. Mam też takie swoje ulubione miejsca, miejsca, w których już byłam kilka razy, ale na pewno będę do nich wracać i to są takie miasta jak na przykład Paryż, albo Londyn, albo Rzym, które bardzo lubię i które chętnie odwiedzam. Dajcie w ogóle mi znać w komentarzach, jakie są Wasze takie marzenia podróżnicze, bo jestem bardzo ciekawa. U mnie się to też zmieniało i faktycznie cieszę się, że jak byłam w tym okresie na studiach, że tak dużo pieniędzy wydawałam na podróże, bo wtedy one były bardzo ekonomiczne. Sobie przejdę do różu i oczywiście mój ulubieniec, czyli róż z Rare Beauty w odcieniu Hope. Pojawiło się też kilka pytań takich kontentowych i jak na przykład nawiązać współpracę z jakimiś markami, jak zacząć współpracować. Ja też nie jestem jakby ekspertem w tej dziedzinie. Takie małe doświadczenie mam, więc mogę Wam powiedzieć, co się sprawdzało u mnie. Na pewno bardzo ważne jest, aby Wasze social media mówiły o Was, czyli jak wchodzi ktoś na Waszego TikToka albo Instagrama, to one są w jakiś sposób spójne. Czyli na przykład, jeżeli ktoś wejdzie sobie na Twojego TikToka, a chcesz współpracować z markami beauty, no to ta marka widzi, że okej, czyli tutaj mamy recenzje makijażowe, tutaj mamy na przykład jakieś propozycje makijaży, przeglądy kosmetyków, żeby po prostu te wasze social media, jak ktoś w nie wejdzie, były takim waszym portfolio trochę. Wszyscy to chyba mówią też, że bardzo ważna jest regularność, no i to jest prawda. Zasięgi też się bardzo mocno ucinają, jak nie wrzuca się i nie publikuje regularnie, także to jest bardzo istotne, żeby wrzucać faktycznie i żeby to było takie jakościowe. Dużo ludzi mówi o tym, że trzeba znaleźć swoją niszę. No i jest to częściowo prawda, a z drugiej strony uważam, że nie do końca, bo nie ma co szukać na siłę jakiejś niszy. Najważniejsze według mnie to, żeby robić to, co po prostu lubimy. Czyli jeżeli interesujesz się makijażem i modą, to co z tego, że jest tyle już dziewczyn, które nagrywają o makijażu i modzie. Jak wybierzesz sobie jakąś niszę, która Cię w ogóle nie interesuje, to stracisz po prostu zapał i motywację. Więc chyba moja taka najważniejsza rada to, żeby po prostu skupić się na tym, co Wam faktycznie sprawia przyjemność i wybrać sobie taką tematykę, która nie będzie takim ciężarem do nagrywania dla Was, dlatego że ja na przykład lubię testować produkty do makijażu, kocham pielęgnację, lubię robić zakupy, lubię przeglądać, wyszukiwać sobie jakieś produkty z sieciówek, które są takimi perełkami według mnie, że i przez to, że robiłam to dla siebie przez tyle czasu, to nagrywanie tego sprawia mi frajdę, a nie jest dla mnie żadnym ciężarem, ani nie sprawia mi jakiegoś trudu.
Łatwiej zrobić ze swojej pasji czy ze swoich zainteresowań content, niż na siłę szukanie po prostu jakiejś niszy, czegoś, o czym nikt jeszcze nie nagrał. A jeśli chodzi o współpracę z markami, to moja porada jest taka, żeby się nie bać odezwać do jakiejś marki. Ja jak zaczynałam, to też do różnych agencji pisałam maile do marek, gdzie po prostu mówiłam, jak się nazywam, co robię, jaki, jakiego typu content nagrywam, jaka jest moja propozycja tego contentu, który mogę stworzyć dla danej marki. No i później to idzie tak troszkę lawinowo, że jak już z jedną marką rozpoczniecie współpracę, to i zrobicie to naprawdę dobrze i jakościowo, to inna marka to zauważa i też chce podjąć z Wami współpracę. Więc nie ma co się bać, warto pisać, interesować się, działać. Nawet jeżeli jakaś marka Wam napisze, że nie jest zainteresowana, to trudno, będą mieć też do Was kontakt, więc może jak się okaże, że Wasze na przykład zasięgi będą większe, to oni wtedy się odezwą. Ja miałam też takie sytuacje na początku, że na przykład odezwałam się do marki, która wtedy mi powiedziała, że nie ma przestrzeni na przykład na współpracę ze mną i po jakimś czasie odezwali się, że no mieli do mnie kontakt i w sumie teraz są zainteresowani, więc warto naprawdę się odzywać tak, żeby zaznaczyć po prostu, że jestem. Ulubione sklepy ubraniowe. Mm. Kurczę, zmienia się to dosyć mocno. Kiedyś bym odpowiedziała bez zawahania, że jest to Zara i faktycznie Zarę bardzo lubię. Dużo rzeczy mam stamtąd, natomiast trochę teraz cena do jakości mnie odstrasza. I ja faktycznie dużo rzeczy zamawiam i sprawdzam, czy są fajne. Później się okazuje, że niestety jakoś mi to nie siedzi albo nie jestem zadowolona z materiału, czy z tego, jak się to układa i to odsyłam. No ale taki go-to sklep, no to z którego mam najwięcej rzeczy, to chyba faktycznie będzie Zara albo H and M. W H and M bardzo lubię kupować i też myślę, że to jest taki sklep, gdzie można znaleźć bardzo dużo perełek. Są chyba takie moje top dwa, natomiast w ostatnim czasie zaczęłam trochę bardziej kupować na em, mniej popularnych stronach. Najczęściej wyszukuję to u jakichś dziewczyn ze Skandynawii albo u dziewczyn po prostu, które, które obserwuję, jak one wrzucą polecajkę jakiegoś sklepu. Dlatego, że wolę teraz sobie kupić trochę mniej rzeczy, ale takich fajnych, które ze mną zostaną na dłużej, niż y, rzeczy z sieciówki, których miałam dużo i które na przykład po dwóch praniach mi się niszczą albo szybko mi się nudzą. Bo wiem też, że jak mam wydać więcej na jakieś ubranie, to że to musi być taki bardzo przemyślany zakup, a nie taki pochopny. Natomiast no, z sieciówek faktycznie kupuję najwięcej w Zarze i w H and M i to takie rzeczy na co dzień, albo rzeczy takie sezonowe, które akurat są modne, a nie wiem na przykład jak będę się z tym czuła w przyszłym roku. Więc powiedziałabym, że takie rzeczy na dłuższy czas kupuję z innych stron w internecie, Natomiast e, takie uzupełnienie szafy, no to na pewno Zara i H and M. Z moich sklepów, które teraz mi się bardzo podobają i z których kupowałam i, i faktycznie byłam zadowolona, to na przykład jeżeli chodzi o rzeczy na Pilates, to jest Exercer. Na przykład Adanola, która ma przepiękne ubrania, taki loungewear, The Joy of Avenue, z którego mi się też bardzo rzeczy podobają. Design by C to jest też jedna ze stron, które bardzo lubię, mają przepiękne torebki i super swetry, takie fajne, jakościowe. I zrobię sobie jeszcze kreski eyelinerem z Too Faced. Jeśli chodzi o robienie kresek i gadanie, um, <laughs> będę cicho lepiej, dlatego że ja nie potrafię malować oczu i odzywać. I mój ukochany tusz Sky High od Maybelline. Ja w ogóle ym, dawno nie robiłam kresek, natomiast teraz tak troszkę do nich wróciłam, bo mi się podoba ten look. Pamiętam, że w gimnazjum, dlatego że ja chodziłam do katolickiego gimnazjum, to tam nie mogłyśmy się malować. I ja bardzo chciałam się nauczyć robić kreski, dlatego pamiętam, że przychodziłam ze szkoły do domu i mama mi kupiła eyeliner i ja próbowałam robić kreski i zmazywałam, robiłam jeszcze raz, zmazywałam, robiłam jeszcze raz, bo chciałam bardzo się nauczyć. Faktycznie po szkole się malowałam, bo wiedziałam, że w szkole nie mogę. No a już w liceum, jak mogłam się malować, to malowałam się bardzo <laughs> mocno, więc na pewno teraz maluję się delikatniej niż wtedy. Jeszcze pamiętam, że moim bardzo dużym kompleksem w tamtym czasie była wielkość moich ust i tego, że są one dosyć duże. I malowałam sobie bardzo mocno oczy, a nie malowałam w ogóle ust, bo nie chciałam ich podkreślać. To jest, to jest takie śmieszne, dlatego że ja teraz jestem, mam po prostu obsesję, naprawdę obsesję na punkcie produktów do ust. Uwielbiam podkreślać moje usta. Podoba mi się bardzo, że są większe. Konturówka Everybody London jest po prostu cudowna, mięciutka. Polecam. Szminka Clinique, jest to odcień Beige Pop. I jeszcze błyszczyk Giorgio Armani. I tak się prezentuje ten makijaż. Pojawiło się też pytanie, dlaczego nie zmieniłam swojego nazwiska po ślubie. Odpowiedź na to jest dosyć prosta. Wydaje mi się, że to jest taka decyzja, którą każda para po prostu musi sobie podjąć razem i zdecydować, co jest dla nich odpowiednie. Ja wiem, że bardzo dużo osób zmienia nazwisko i absolutnie to nie jest coś, co ja neguję. Uważam, że to jest piękne i że fajnie, że jeżeli ktoś podejmuje taką decyzję, to jak najbardziej. W moim przypadku to była trochę taka decyzja spowodowana po pierwsze wygodą, po drugie tym, że na pewnym etapie, jak już ten ślub się bierze później w swoim życiu i są rzeczy, które już się z tym swoim i pod swoim nazwiskiem zrobiło czy osiągnęło, to mm, taka zmiana może być trudna I w moim przypadku po prostu zdecydowaliśmy, że każdy z nas tak się nazywaliśmy, odkąd się urodziliśmy i tak na ten moment zostaje. Też nie chcę mówić, że na całe życie, bo może kiedyś mi się to zmieni i wtedy sobie zmienię nazwisko. Mój mąż też nie naciskał na to, żebym to nazwisko zmieniła na jego. Mieliśmy po prostu decyzję wspólnie, że każdy z nas będzie się nazywał tak, jak się nazywał całe swoje życie. I tyle. Czy planuję zwierzęta? No, chciałabym bardzo, marzy mi się piesek, dlatego że ja się zawsze wychowywałam z psem, moi rodzice też mają psa i, i to też czuję, jakby to był troszkę mój pies, natomiast tutaj nie mam żadnego zwierzaczka i na pewno w przyszłości będę mieć psy. Nie wiem, czy to będzie bliżej, czy dalej. Na ten moment w najbliższym czasie nie, ale bardzo bym chciała i marzy mi się piesek, także myślę, że jak już będziemy w domu albo bliżej tego, żeby się przeprowadzić do domu, to wtedy się zdecydujemy na pieska. Jeszcze takie speedrun, jeśli chodzi o pytanka. Ulubione kawiarnie w Krakowie. Bardzo lubię Zmączonych, jeśli chodzi o piekarnię, szwedzką miejscówkę Cafe Bageri. To jest moje top jeden miejsce na kawkę, dlatego że tam jest super atmosfera, są pyszne cynamonki i kardamonki, bardzo, bardzo, bardzo dobra kawa. Aczkolwiek najlepsza kawa w Krakowie, przynajmniej była, nie wiem, czy jest teraz, ale jak chodziłam na studia, dlatego że ja studiowałam na U J, właśnie filologię włoską, to zaraz obok Wydziału Filologicznego jest Wydział Prawa i Administracji i tam na pierwszym piętrze była taka kawiarnia, która się chyba nazywała um, Coffee Desk, z tego co pamiętam. W każdym razie była prowadzona przez studentów tam i oni robili najlepszą kawę, po prostu z idealnie spienionym mlekiem. I tam zawsze wszyscy chodziliśmy ze studiów na kawki, tam się uczyliśmy do egzaminów, więc miałam też bardzo fajne tam wspomnienia. No i kawa tam była przepyszna, a zaraz niedaleko jest też Cafe Lisboa i tam możecie spróbować tych pastel de nada, chyba one się nazywają, takie typowe e, portugalskie ciasteczka z takim kremem ala budyniowym i mua, polecam, jak będziecie w Krakowie, musicie tam pójść. Ile razy w tygodniu chodzę na pilates? Najczęściej chodzę cztery albo sześć razy w miesiącu, więc to wychodzi tak raz, dwa razy w tygodniu. Czy lubię prowadzić samochód? Lubię. Lubię jeździć samochodem, natomiast jeżeli mam wybór, to wolę być passenger princess i wtedy mogę coś robić jeszcze podczas jazdy samochodem. Lubię jeździć autem, ale tylko sama. Jak jestem z kimś, to wolę, żeby ta osoba prowadziła. Ostatnie pytanko tak na szybko, to jaka jest moja wymarzona torebka? Jeżeli chodzi o torebkę, która mi się marzy, ja w ogóle jestem uzależniona od torebek. Jeżeli miałabym kupić coś drogiego, takiego markowego, to kupiłabym na pewno torebki, bo ja kocham, po prostu uwielbiam. Na szczycie mojej listy aktualnie jest torebka z Prady. Podobają mi się dwie i jest to taka torebka. Ona się tutaj nazywa Large Suede Handbag.
Medium leather handbag, która wygląda tak. Ja się nie znam na tych modelach, dlatego że to aktualnie nie są torebki, które widzę w swoim budżecie. Kiedyś przyjdzie taki czas, że sobie ją kupię, ale są przepiękne. Właśnie te torebki Prady brązowe, beżowe. Wydaje mi się, że to jest taka torebka po prostu na lata. Ona mi się bardzo kojarzy z latami dziewięćdziesiątymi. No jest cudowna. Miłym, rozmarzonym akcentem zakończę ten film i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Mua!